Tylko muszę poznajdować.
Jesteś wspaniałą małolatą.
No, Iwona!
Weź swój ciałem mnie coś zaskocz.
Okrągła z Suwałk. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.
Patrzysz miła na mnie.
Nie, brak słów. To było dobre. Jeszcze raz pozdrawiam Iwonkę. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że oglądasz.
Małolat to co ciało ma jak mil.
Tak. A, tam pytaliście się, ja nie chcę próbować piwa bezalkoholowego, ja mam do tej pory piwo bezalkoholowe, chociaż może się w końcu skuszę. Chodzi mi o smak, nie chcę tego smaku wkładać sobie do ust, przypominać sobie, jak piwo smakuje, bo to jest śliski temat. Zacznie się od piwa bezalkoholowego, a potem a kurde, pomyślę, co tam jedno piwo, wiecie, nie? O, macie jedno piwo, przykładzik. Co tam jedno piwo, nie? Wczesne jeszcze do śniadania, to w ogóle, słuchajcie, to nic się nie będzie działo. No to jest nieprawda, no. Potem się zechce alkoholowego <clears throat> i to tak pójdzie, popłynie znowu.
Bezalkoholowymi.
No.
Mimo wszystko jednak pomagają mu one trochę oszukać organizm, bo
Oczywiście, że tak. Z nieba mi spłynęły zerówki. Dokładnie, bo ponieważ wiem, że czuję ten smak tego piwa, bo nie czuję smaku alkoholu, czuję smak piwa i daje mi to jakąś taką satysfakcję, no, że mogę sobie wypić piwo, nie pijąc alkoholu. Mam czyste sumienie, nie jestem pijany, mogę wypić ich 5, 6, 8, mogę ich wlać, jak dam radę, w siebie 12. Mogę swobodnie dmuchnąć, nic ze mną się nie dzieje. Wstaję na drugi dzień normalnie, jak normalny, zwykły człowiek, jak każdy, który by się napił, nie wiem, Pepsi Coli czy Coca-Coli, 3 litry by wypił sobie, czyli 3 litry, no to 6 piw, no. I tak samo wstaje, tylko że ma większy poziom cukru, a ja po tym chyba nie będę miał większego poziomu cukru, mam nadzieję, także na pewno pomaga, aczkolwiek nie piję tylko samego piwa, bo też jak mi się nudzi, to po prostu sięgam sobie po cola albo po jakieś, nie wiem, mleko, napój, cokolwiek, co mi smakuje akurat, na co mam ochotę. Czyli tak aż bardzo mnie nie uzależnia, bo mnie uzależniał alkohol. Potrzeba spożycia alkoholu bo mnie uzależniała, bo musiałem poczuć się taki, mieć stan upojenia lekkiego, no, który przeradzał się potem w ciężkie upojenie i tyle, no. A natomiast piwo ma swój smak, lubię ten smak. Kiedy nie mam na nie ochoty, to piję po prostu kolę. Nieraz na live'ach piję kolę, a nieraz piję same piwo. Tak to wygląda.
no dobry.
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty. Znaczy, że jest dobre. Ja szkoda, że nie mogę pić tych piw zwykłych, alkoholowych. Nie chcę próbować piwa bezalkoholowego. Ja mam...
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty. Jak normalny, zwykły człowiek, jak każdy, który by się napił, nie wiem, Pepsi Coli czy Coca-Coli 3 litry by wypił sobie, czyli 3 litry, no to 6 piw, no. I tak samo wstaje, tylko że ma większy poziom cukru, a ja po tym chyba nie będę miał większego poziomu cukru. Mam...
Nie chcę próbować piwa bezalkoholowego,
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty.
nie chcę próbować piwa bezalkoholowego, ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no.
Z nieba mi spłynęły zerówki.
Co tam jedno piwo, nie? Trzasnę do jeszcze do śniadania, to w ogóle, słuchajcie, to nic się nie będzie działo. To jest nieprawda, no. Potem się zechcę alkoholowego. Nie chcę próbować piwa bezalkoholowego,
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty.
nie chcę próbować piwa bezalkoholowego, co tam jedno piwo, nie? Trzasnę jeszcze do śniadania, to w ogóle, słuchajcie, to nic się nie będzie działo. To jest nieprawda, no. Potem się zechcę alkoholowego. Pił czy nie będzie pijany, zresztą ja nie piję. Ale to mówię, wasza sprawa. Ja mam z tego tylko trochę ubaw, bo i tak, i tak nie złapiecie mnie na piciu, ani pijanego. Mogę w każdej chwili dmuchać, ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no. Miałem trochę przerąbane, bolał mnie ząb, do tej pory boli. Będę musiał chyba się wybrać na fotel, tak, którego nie lubię.
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty.
Szkoda, że nie mogę pić tych piw zwykłych, alkoholowych.
O, potem się zechce alkoholowego. <clears throat> I to tak popłynie znowu. No i cóż, widziałem, nie wiem, czy to jest ponieważ ja nie piję i dlatego, no. A że raz się wygląda tak, raz tak, no sorry, no kurde, no.
Może jestem mniej niż zero, ale na pewno większy niż ty.